Jeśli chodzi o buty, to mam niezłe gadki. Ty spierdalaj do Chin, wyplatać Nike, ej! Widzisz, ziomek, mogę to roztulić. Jak wiadomo, just do it. I widzisz, ziomek, to jest prosta sprawa. Ja tutaj mam lepszą markę od jakiegoś tam Adidasa i naprawdę mam te dobre wczuty, nie przegonisz mnie nawet przez 100-milowe buty, ej! I widzisz, ziomek, ja jestem bestia, bo ja tak sobota, z buta wjeżdżam, ziomek, to jest dobra draka. Ja rozwalę tego pseudo-kozaka, pseudo-kozaka to jest prosta sprawa, bo ja mogę tutaj mu zajebać z klana. Zajebać z klana tak jak metalowiec, ej! Dla ciebie to jest meta chłopiec i widzisz, ziomek, ja daję tą treść, jeśli chodzi o buty, to jak wyklnę cię tak jak szewc. I naprawdę, ziomek, to jest prosta sprawka. Naprawdę, myślisz, że lepsza jest twoja gadka?
Okej, to był Filo, Denis, teraz minuta dla ciebie. W temacie pu, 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 pu. Do kina z dziewczyną. Do kina z dziewczyną. Wiem, że nie wiesz, co to jest. O!
Dobra. Można to wrzucać i tutaj pijamy. Ty z dziewczyną co najwyżej, kurwa, oj, oj.
Mordo, dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, dobra, nie ma co się kurwa załamywać. Ty z dziewczyną co najwyżej możesz kurwa brykać. Dobra, propsy, jesteś lepszy. Przebijam ci piątkę, kurwa, może kurwa skończy się tutaj gifonkiem. Może wypijać, dziewczyna cię lubi. Co ty dolar mówisz, przecież dziewczyna go kocha. Co? Ja napierdalam tutaj jak foka, jak dotal, jak dolar, co? Przepraszam, pojazd na niego, ale napierdala gorszego freestyle'owca nie znajdziesz, dlatego mogę dzisiaj tutaj to wyrzucać. Mam ten projekt, który wbija ci się w płuca, proste rzucam. Dziewczyna cię lubi, przestań kurwa, bo ci krzywdy się lubi.
Yeah. Aura? To było najdziwniejsze wyjście na temat, jaki dawno słyszałem. Mordo, skup się, koncentruj, get focus. Po 30 sekund dwa razy dla każdego z was. DJ Marmet z edekami, lecimy! Yeah, yeah.
Do kina z dziewczyną, ja tu napieprzę, mam lepsze efekty specjalne niż normalnie w Avengersach. Jeśli chodzi o to, ja to zniszczę tak, bo z mordy w sumie to ziom trochę wyglądasz jak Hulk, ej. I widzisz, ziomek, teraz tak to pojadę, bo tutaj mam freestyle wielki tak jak baner. Jeśli chodzi o to, to jest dobra draka. Denis, ja z twoją paną jestem rozrabiaka, ej. I widzisz, ziomek, to jest całkiem dobre, bo niestety ty, ziomek, masz strasznie krzywą mordę, ej. I widzisz, ziomek, ja mogę to pobić, masz bardziej krzywą mordę niż normalnie polskie drogi. I widzisz, ziomek, to jest kwestia pewno.
Okej, 5!
Gdyby polskie drogi były jak twoja gęba, to nikt by nie dojechał na euro.
Zmiana! Denis, show what you got, man!
Krzywa morda, proszę, coś ci tutaj nie ubliżaj, ty kurwa masz krzywego zgryza! Ej, może polizać, wolisz mego worka, kurwa, może odwiedź w kanałach norka, ziomek! Może jeszcze raz ci tutaj podpowiem, jeszcze nawijam teraz to Siedzi w mej głowie, to mój projekt, moja rapu duma, ty kurwa nawet na wolno tego nie skumasz. Proste rzucam, mogę to dziś robić, a ty możesz się kurwa nad tym godzinami głowić, proste.
5.
Dalej to ci tutaj zarzucam, kurwa, wyrwę ci teraz z piersi płuca.
Dobra, zmiana, zmiana, zmiana. Jeszcze po jednym wejściu. Filo.
To ja ci wyrwę bucę, to jest kwestią fajną, chciałeś pójść do kina, no ale niestety, coś ci wypadło, ej! I widzisz, ziomek, ja zniszczę z tym, no widzisz, wypadł ci tutaj nie tylko zgryz, ej! I widzisz, ziomek, to jest prosta sprawa, ja zawsze wygram, czy to Lublin, czy Wawa. Nieważne w sumie, ziomek, jakie tu jest miasto. Ja mam dobrą nawikę, no i ziom, sprawdź to. A jeśli chodzi o to, to jest całkiem jasne, mówiłem o twojej mordzie, w sumie masz minę, jakbyś ciągle miał sraczkę i widzisz, ziomek, to jest takie życie. Ty tak krzyczysz, ziomek, kogo ty chcesz przekrzyczeć? Przekrzyczeć i widzisz, ziomek, to nawika szczera, ty chyba chcesz przekrzyczeć swój głos sumienia.
Okej, dzięki! Tak, wszystko okej? Na pewno nie chcecie się nawijać. Nie, no nie, nie, nie.